Dajcie znać, jaką wy macie definicję wakacji i czy to, co my robimy, wpisuje się właśnie w waszą definicję wakacji, czy tak niezbyt.
Słucham panią.
Słuchajcie, myśleliśmy, że to tylko my tacy szaleni, że będziemy sami na szlaku i w ogóle. A tutaj jest cały parking <laughs> już prawie zajęty. Zajęliśmy jedno z ostatnich miejsc na parkingu, także chyba nie będziemy sami na szczycie o wschodzie słońca. Dobra, słuchajcie, wy lećcie jeszcze spać, bo jeszcze jest wczesna godzina, 5 rano, a my was obudzimy już na szczycie. 7:11, wschód słońca. 7:11, jesteśmy na szczycie. Udało się. Uch, ale fajnie. Jakie marzonko, mało spełnione. Jak ci się podoba?
10 na 10.
Warto było.
Warto było. Wstać o 4:30, 3:30.
Słuchajcie, tak się zamotaliśmy w tym wszystkim, że teraz dopiero montując ten odcinek zorientowałam się, że nie powiedziałam wam, gdzie my w ogóle poszliśmy. A więc poszliśmy na Roys Peak. Cały ten szlak to jest właśnie szlak na Roys Peak. Słuchajcie, kilka jeszcze kwestii technicznych a propos tego szlaku. Uważamy, że jest on bardzo dobry do podejścia nocą, mimo że <laughs> podchodziliśmy nocą pierwszy raz w górach i trochę się zastanawialiśmy, jak to będzie. No to mimo wszystko ten szlak nie jest, nie wiem, jakoś w lesie, Czy jakaś droga jest mocno, nie wiem, pod górę, czy jest trudna technicznie. Nie, on jest taki, no jest pod górę, bo jest 1300 metrów przewyższenia na 8 kilometrach, natomiast wchodzi się go całkiem przyjemnie. Nam dojście na sam szczyt z parkingu zajęło 2 godziny 10 minut, z krótkimi przystankami, jakby już licząc wszystko razem. Także uważamy, że to jest naprawdę dobry szlak na wejście na wschód słońca i zadziwiło nas naprawdę <laughs> liczba osób i na parkingu, i na szczycie nas po prostu zbiła z nóg, bo trochę się zastanawialiśmy, jakby czy będziemy iść sami, wiecie, w nocy, na szlaku i tak dalej, i tak dalej. Okazało się, że nie, że w ogóle było tyle ludzi, że totalnie zero strachu, chillerka, także polecamy bardzo.
Zdecydowanie. A tu jeszcze taki mały widoczek na jeziorko. Kosmos.
No i jeszcze krótka przebitka na Wanaka Tree, czyli najbardziej instagramowe drzewko w Nowej Zelandii, które rośnie sobie w jeziorze. Niedawno niestety jakiś wandal odciął mu jedną z gałęzi, także możecie tam zauważyć, że części drzewka brakuje. Tu jest jeziorko. Tu jesteśmy brudni my po trekkingu. A tu jest Tomasz, który zdejmuje buty. Wiecie, co się będzie działo? Już wiecie, co się będzie działo, prawda?
Nati, jak oceniasz?
No morsowanie to chyba nie było, bo woda za ciepła, temperatura powietrza za ciepła, ale było tak przyjemnie, orzeźwiająco i po kilkugodzinnym trekkingu w górach jak znalazł, także bardzo polecam. Było bardzo przyjemnie, a ja nie lubię zimnej wody.
Natalia Duchnowska. Approve.
Tak. Tam gdzie my przyszliśmy?
Do Patagonii. Tylko że w Nowej Zelandii.
Patagonia w Nowej Zelandii to brzmi jak jakiś ultimate dream w ogóle, nie?
Tak. Dajcie mi Torres del Paine jeszcze tutaj. O.
Lody były przepyszne, a porcja była naprawdę ogromna, jak widzicie tutaj na załączonym obrazku. Potem jeszcze jadąc już do Queenstown zajechaliśmy po drodze do Bra Fence, czyli płotu, na którym porozwieszane są staniki. Tak, dobrze słyszycie, to są staniki i według nas jest to bardzo fajna inicjatywa szerzenia profilaktyki raka piersi i ogólnie zbierania datków na właśnie Fundację Raka Piersi. No i na koniec dnia wpadliśmy do Fergburger, burgerowni, która jest bardzo popularna w Nowej Zelandii. Słyszałam już o niej będąc w Polsce, że trzeba koniecznie tam zajechać, także zajechaliśmy i Tomek jako prawdziwy tester burgerów na całym świecie mógł spróbować tego nowozelandzkiego rarytasu, a jak mu smakowało? Posłuchajcie. Pierwszy minus, nie dało się wybrać stopnia wysmażenia. A jak po pierwszym gryzie oceniasz?
Dobry, ale na Big Island był lepszy.
Na Big Island. A te w Miami, co jedliśmy?
Chyba też.
Tak? No dobra, zobaczymy jak będzie po zjedzeniu większej części.
No.
No i też minus był taki, że Tomek zawsze sobie bierze burgery z spicy, czyli ostre. A tu
No to akurat nie jest jakiś jeszcze wielki problem, ale tak jakby trochę mało mięsa. Jak dla burgera.
nie chce mi złapać ostrości na bułę. No i jeszcze troszkę a propos tych burgerów dopowiem, że rozmawialiśmy o tym w samochodzie. No i doszliśmy do wniosku, że jednak są one trochę przereklamowane. Nie mówimy, że one są złe, bo były spoko. Natomiast jedliśmy takie burgery milion razy w naszym życiu. No i po prostu były smaczne. Może kwestia tego, że w Nowej Zelandii nie mają na przykład dobrego pieczywa, to ta bułka tutaj była naprawdę dosyć smaczna i też widzieliśmy, że na przykład mają croissanty, jakieś takie dobre wypieki. <clears throat> Więc może jeżeli szukacie też dobrego pieczywa w Queenstown, to warto tam zajrzeć.
No ale brak tego na przykład stopnia wysmażenia trochę kiepskie, no bo to jednak w każdej szanującej się burgerowni według nas powinna być możliwość wybrania stopnia wysmażenia burgerów. No i tak, no i chyba taka troszkę masówka, no, tak nam się wydaje, że tak mało kameralnie, taka masuwa, duża kolejka, dużo ludzi, duży przemiał, więc oni też się muszą do tego dostosować. No więc tak, jeżeli jesteście w Queenstown, warto podjechać, spróbować samemu wyrobić sobie zdanie. Jeżeli mielibyście jechać tylko po tego burgera do Queenstown, to według nas nie warto. <clears throat> To a propos burgerów. No i co, jest godzina 16. My już jesteśmy w hotelu, taki był zamiar, żeby być wcześniej, no bo też wcześniej wstaliśmy. O, właśnie Tomek przyszedł. Taki był zamiar, żeby być wcześniej. Teraz pójdziemy sobie w kimę, na pewnie jakieś 2 godziny się uda się przespać, bo o 19 Tomek zaczyna pracę, więc jest to dosyć ważne, żeby po tym krótkim śnie dzisiaj w nocy może chwilę odpocząć. No i tyle mam chyba do powiedzenia. Tomek tam hałasuje, mam nadzieję, że tego nie słychać.
A jak słychać, to i tak nie problem.
Tak. Tomek mówi, że to nie problem, jak słychać jakieś rzeczy w tle, a ja zawsze staram się tego unikać. No dobra, mniejsza z tym. Kończymy na dzisiaj i był naprawdę cudowny dzień. Bardzo mi się ten dzień podobał. Wiem, że jest dopiero 16 i teraz ta gorsza część dnia przed nami. No ale...
Jaka gorsza?
No gorsza, no bo trzeba będzie...
Praca?
Moja praca, bo ja muszę jeszcze kilka rzeczy przygotować.
A, na piąteczek?
<clears throat> Na piąteczek muszę przygotować jeszcze kilka rzeczy. Więc nie tylko Tomek będzie pracował, ja też będę trochę pracowała. Dobra, kończę, bo już prawie 3 minuty mówię.
No i dobrze.
Kończę. Dobra, buziaki. Pa, pa, do jutra.